Jak wyglądają przygotowania? No tak naprawdę to mój taki rytm zwykły, treningowy. Nie mówię o tym okresie, załóżmy miesiąc po walce, bo to jest taki okres, wiesz, że trochę robię sobie różne rzeczy, odwiedzam podcasty, jeżdżę metrem po Warszawie dla frajdy, nie? I tak. <laughs> Więc to jest takie trochę wybite, ale czy ja mam termin walki za 2 miesiące, czy nie wiem, kiedy się będę bił i mogę się bić za pół roku, to mniej więcej mój rytm tygodnia i dnia wygląda bardzo podobnie. Gdzieś zawsze staram się trzymać te 10 jednostek w tygodniu. Jedyne, co się zmienia, jak na przykład mam termin walki, no to robimy więcej sparingów albo robimy te sparingi po prostu mocniejsze, nie? A tak to jakby no staram się zawsze, zawsze być w formie, znaczy staram się, ja po prostu lubię być w formie, lubię, wiesz, czuć się dobrze, czuć się silny, czuć się gotowy nie tylko jakby pod kątem walki, ale ogólnie tak no życiowo, no lepiej się żyje, jak jesteś, wiesz, sharp i w formie, niż jak jesteś taką rozklejonym jakimś kluskiem, nie? Więc jakby to jest taki element mojego życia. No pewno też za sprawą, że od małego dzieciaka trenowałem karate i już wiesz, no ja zacząłem, jak byłem w zerówce, więc całą podstawówkę, gimnazjum jakby był ten rytm, wiesz, wyjazdy, zawody, obozy, treningi i myślę, że tak się to zakodowało we mnie, że po prostu no nie umiem inaczej i wariuję, jak nie trenuję i jakieś głupie rzeczy mi wtedy przychodzą do głowy, więc jakby trenuję zawsze, jestem zawsze w formie, no i dzięki temu, wiesz, mogłem wstać z kanapy na 24 godziny przed walką i wiesz, i pojechać gdzieś tam na drugi koniec Polski i się bić 3 rundy, nie?